Pierwszy domowy mecz na torze w Zielonej Górze za nami. Plandeka była rozłożona, czy jakkolwiek ona pokrzyżowała szyki tutaj, planując, że tak powiem, przygotowując się do tego meczu?
Nie, po ściągnięciu tor był w idealnym stanie, także można było praktycznie po godzinie od ściągnięcia jechać mecz. Tu absolutnie nie było żadnych tam turbulencji związanych z tym, że ona była 2 dni, ponad 2 dni założona. Tym bardziej zaczęliśmy dobrze zawody i tam do chyba 11 czy 12 wyścigu jechaliśmy dobre zawody, praktycznie bez błędów, zakładając jeszcze wykluczenie. Końcówka trochę nam tak nie wyszła, gdzieś tam te korekty chyba nie były trafione, znaczy nie chyba, na pewno nie były trafione, jak widać, albo zawodnicy przyjezdni zaczęli lepiej gdzieś tam startować czy ścigać i parę tych punktów odjechało, no ale z drugiej strony pamiętajmy, 2 punkty zostają w Zielonej Górze.
Podsumowując, jest pan zadowolony z postawy całej drużyny? Jakby pan podsumował to spotkanie?
No niektórzy zawodnicy popełnili gdzieś tam pewnie błędy i sami o tym dobrze wiedzą. Ale tutaj wynik przytrzymała formacja juniorska i U24. Uważam, że na tle drużyny przeciwnej tu zrobiliśmy dużą przewagę i zawodnicy, którzy we Wrocławiu gdzieś tam nie do końca, to dzisiaj pojechali świetne zawody i tutaj jak najbardziej trzeba je przeklasnąć.
Bał się pan o Janka Kvecha, że ten rajd z Pardubic do Zielonej Góry może przeszkodzić?
Wręcz byłem zadowolony, że tak jest, bo trochę ciśnienie z niego zeszło, a po tym, co we Wrocławiu widziałem, to potrzebuje trochę czasu i wierzenia się. Także tam pojeździł, próbę toru pojechał, którą też proponowałem mu bardzo, żeby wziął, pomimo tego, że dzisiaj już pojechał 5 wyścigów. Ale jak widać, dobre, dobre zawody w jego wykonaniu, parę super, super akcji. Dobrze startował poza tym ostatnim wyścigiem. Ja jestem z niego bardzo zadowolony.
To tak patrząc na jego walkę z Doylem udaną, to może jakieś takie poranne meetingi trzeba mu fundować.
No, pamiętajmy, że czasami ta głowa się trochę oczyszcza. Na zmęczeniu później to ciśnienie jest inne i jedzie się lepiej. Dobrze startował, bardzo dobrze startował. I tutaj, znaczy generalnie ja czułem, że on będzie lepiej jechał niż we Wrocławiu. I jestem zbudowany i uważam, że no, nie można tutaj robić jakichś szybkich, nerwowych ruchów. No i tyle.
Te trzy ostatnie wyścigi, bo to są przegrane wyścigi po 2-4, właściwie one wynikały z pól startowych tylko i wyłącznie?
Nie, z pól nie, no bo pola startowe się zmieniały równo, a my przegrywaliśmy i z pól 1-3 i z 2-4, także absolutnie to nie szukał, po prostu zawodnicy z Grudziądza byli lepsi w tej fazie zawodów i tu nie ma o czym dyskutować.
A to nie jest to, że też nie mogliście jednak trenować w takich warunkach, tak jak tutaj Przemek mówił, że jednak ta plandeka i nie dało się na tyle trenować, żeby w takich warunkach, no wiadomo, że ta pogoda się też zmieniała, temperatura, ale że to może wpłynęło na to, że jednak no, te zmiany nie były takie, jakie się mogliście spodziewać w połowie meczu.
Ja bym tutaj nie szukał problemu przyczyny, tym bardziej, że sparring jechaliśmy w bardzo podobnych warunkach w czwartek, gdzie już mieliśmy plandekę, także duże ryzyko gdzieś tam wzięliśmy na siebie, organizując ten sparring i modląc się, aby nie spadł deszcz. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeśli byłoby tak źle, no to byśmy źle zaczęli ten spotkanie, a my dobrze zaczęliśmy i to nie 2 wyścigi, tylko 12 wyścigów, czy 11. Także ja bym spokojnie tutaj nie szukał i absolutnie tutaj nie uważam, że to był problem.
Dwa mecze za nami, jeszcze jakby pan mógł powiedzieć, wnioski już można jakieś wyciągnąć, z jakimi aspiracjami jedziemy do Leszna już za tydzień.
No i taki jak do Leszna, taki jak później mecz z Gorzowem, jak kolejne mecze, jedziemy walczyć do każdy mecz. Ja bym naprawdę się wstrzymał z tymi osądami, że drużyny z góry upatrzone przed sezonem będą walczyły o utrzymanie, a niektóre oczywiście są teamy poza zasięgiem, ale pamiętajmy, co było w Lesznie w zeszłym tygodniu, gdzie przyjechała wyżej renomowana drużyna Włókniarza i przez cały mecz praktycznie byli pod dyktando drużyny leszczyńskiej, kontrolowali całe spotkanie. I ja myślę, że takich spotkań za mecze będzie więcej. Oczywiście nie mówię tu o wyjeździe do Lublina, ale no, bym się wstrzymał jeszcze z ocenami i dał czas, no bo myślę, szósta, siódma kolejka, w ogóle pierwsza runda da nam jakieś większe wyobrażenie.
Okej, dziękuję bardzo.
A myśli pan, że to, że no tak naprawdę to jest Falubaz Unia Leszno, czy to może pomóc w tym meczu w Lesznie, że jednak duża część drużyny jeździła tam i...
Nie wiem jak panu powiedzieć. <laughs> To jest nowy mecz, no ale to doświadczenie, no, to jadą doświadczeni zawodnicy.
No czy doświadczenie po prostu tego toru.
Sama elita i uważam najlepsi zawodnicy na świecie, także tutaj nikogo torem nie załatwimy, gdzieś tam nie załatwimy, nie zrobimy problemów.
A kogoś konkretnie dzisiaj po tym meczu chciałby pan wyróżnić, czy jednak całą drużynę?
To, co już mówiłem, młodzieżowcy 24 pojechali najlepsze zawody, bardzo dobrze i dzięki nim udało się tą różnicę zbudować.
Dobrze, dziękuję.
Pierwszy mecz przy W69 za nami, wynik dobry, ale wiadomo, że chciałoby się więcej.
No tak, zawsze można gdzieś tam szukać i doszukiwać się gdzieś tam tego, co nie zadziałało, ale z drugiej strony dwa punkty zostają w Zielonej Górze, tak? Nie wiem, jak będzie w rewanżu, wcale nie jest powiedziane, że pojedziemy gorsze zawody na torze wyjazdowym niż u siebie. Trudno mi jest cokolwiek tutaj powiedzieć naprawdę i ja jestem zadowolony. Owszem, końcówka nam nie wyszła i albo drużyna przyjezdna lepiej się dopasowała, na pewno i jechali lepiej, bo tu polami by się absolutnie, bo wygrywali z każdego pola startu, także tu gdzieś tam te korekty, które zostały poczynione, nie były trafione i się nie udało gdzieś tam odpowiednio tej prędkości wyciągnąć, ale też nauczka też tego troszkę się uczymy. Myślę, że na przyszłość to powinno zaprocentować i zawodnicy mają jakąś taką bazę do kolejnych spotkań.